Rafał nie miał pojęcia, kim była. Ale znał każdy szczegół jej twarzy lepiej niż własne odbicie. Pojawiała się w jego snach od ponad roku. Zawsze ta sama kobieta, długie, ciemne włosy, lekko zamyślone spojrzenie, delikatna blizna nad brwią. Nigdy nie mówiła. Stała w oddali, patrzyła na niego z czymś na kształt smutku albo nadziei? A może to tylko złudzenie? Codziennie budził się z tym samym uczuciem, że czegoś brakuje, że coś przeoczył. Żył jakby w dwóch światach, jednym codziennym, pustym, i drugim, tym we śnie, gdzie czuł więcej. Może to twój umysł stworzył ją z kawałków wspomnień, mówiła jego siostra Iza, psycholożka, kiedy przyznał się jej do powtarzających się snów. Nie. Ja ją widziałem. Gdzieś, kiedyś. Ale tylko przez moment, odpowiadał. Jakbyśmy się minęli. W tłumie. I coś zostało. Iza pokiwała głową. To możliwe. Mózg rejestruje twarze, nawet jeśli ich świadomie nie zapamiętujesz. Ale żeby śnić o kimś przez rok? Rafał wzruszył ramionami. Próbował się z tego śmiać. Żył sam, miał trzydziestkę na karku i dość poukładane życie, pracował jako grafik freelancer, nie szukał na siłę miłości, ale też nie zamykał się na ludzi. A jednak żadna kobieta, którą poznawał, nie mogła się równać z tą ze snów. I nie chodziło o wygląd. Chodziło o uczucie. O to dziwne, silne przekonanie, że gdzieś tam ona istnieje. W grudniu śniła mu się niemal codziennie. A sny stawały się intensywniejsze. Już nie tylko patrzyła, zbliżała się do niego, sięgała dłonią, szeptała coś, czego nie mógł usłyszeć. Budził się z bijącym sercem, potem siadał przy biurku i bezwiednie szkicował jej twarz. Na kilka dni przed Wigilią znalazł w szufladzie stary notatnik. Na pierwszej stronie napisał kiedyś: nie szukaj jej. Ona znajdzie ciebie. Kropka. Sam nie pamiętał, skąd ten cytat, ale gdy go przeczytał, poczuł coś znajomego. Wigilia przyszła niespodziewanie szybko. Śnieg pruszył cicho za oknem, a Rafał właśnie nalewał sobie herbaty, kiedy usłyszał pukanie do drzwi. Spojrzał na zegarek, godzina osiemnasta dwanaście, kto odwiedza kogokolwiek o tej godzinie w Wigilię? Może sąsiad, może listonosz z paczką. Pospiesznie założył sweter i podszedł do drzwi. Otworzył. Na progu stała ona. Nie jakaś kobieta, która przypominała, to była ona. Twarz ze snów. Te same oczy, ta sama blizna. Tylko że teraz była prawdziwa. Przepraszam, że tak bez zapowiedzi, powiedziała cicho. Głos. Pierwszy raz usłyszał jej głos. Ale my się kiedyś spotkaliśmy. Na ułamek sekundy. I od tamtej pory śnię o tobie. Rafał zamarł.
Nie potrafił się odezwać. Wszystko wirujące w jego głowie, pytania, niedowierzanie, lęk, nadzieja przygłuszyło jego głos. Ona się uśmiechnęła. Delikatnie. Jakby wiedziała, że nie musi nic mówić. Śnieg wirował wokół jej sylwetki, a świat przez moment zamarł. Wiedział, że to dopiero początek. Rafał wpuścił ją do środka, nie pytając o nic. Jakby to było najbardziej naturalne na świecie. Kobieta zdjęła płaszcz. Miała na sobie ciemnozielony sweter i czarne, przemoczone od śniegu botki. Wyglądała na zmarzniętą, ale nie niepewną. Masz na imię? Zapytał w końcu, nie mogąc oderwać od niej wzroku. Natalia odpowiedziała z ledwie dostrzegalnym uśmiechem. A ty jesteś Rafał. Nie zapytał, skąd zna jego imię. W tamtym momencie nic nie wydawało się nielogiczne. Usiedli przy kuchennym stole. Rafał zaproponował herbatę, ona skinęła głową. Siedzieli przez chwilę w milczeniu, słuchając, jak czajnik powoli dochodzi do wrzenia. Próbowałam cię odnaleźć, powiedziała cicho. Od tamtego dnia. Jakiego dnia? To było rok temu. Przechodziłam przez bramę floriańską. Ty stałeś na schodkach, rozmawiałeś przez telefon. Nasze spojrzenia się spotkały, na sekundę. I wtedy to się zaczęło. Rafał przełknął ślinę. Miał dreszcze, mimo że w mieszkaniu było ciepło. Od tamtego momentu śnię o tobie. Nie wiedziałam, kim jesteś, nie znałam twojego imienia. Ale twój obraz wracał. Co noc. I czułam, że muszę cię znaleźć, choć sama nie wiedziałam, po co. Rafał podał jej herbatę. Jego ręce lekko drżały. To było za dużo jak na jeden wieczór. A jednak czuł dziwny spokój. Jakby ta rozmowa miała się odbyć od dawna. Ja mam szkicownik, powiedział. Rysowałem cię, nie wiedząc, że istniejesz naprawdę. Natalia spojrzała na niego z czułością, która nie pasowała do obcej osoby. Chciałabym go zobaczyć, szepnęła. Rafał wstał i przyniósł notatnik. Położył go na stole, otwierając na stronie, gdzie najczęściej rysował jej twarz. Natalia powoli kartkowała szkice, jej oczy, włosy, blizna nad brwią, kontur dłoni. Była tam w każdym szczególe. To niemożliwe, westchnęła. To jak lustro mojej duszy. Milczeli przez chwilę. Myślisz, że to przypadek? Zapytała w końcu. Że ludzie, którzy nigdy się nie poznali, mogą śnić o sobie nawzajem? Nie.
Już nie, odpowiedział Rafał. Natalia wstała i podeszła do okna. Za szybą padał śnieg, światło latarni rozmywało się w białym pile. Miałam nie przychodzić. Bałam się, że mnie uznasz za wariatkę. Ale coś kazało mi iść. Dziś. W Wigilię. Jak mnie znalazłaś? Miałam tylko jeden trop, powiedziała, sięgając do torby. Wyciągnęła mały notes. Wpadł mi kiedyś w ręce w antykwariacie. Na wewnętrznej stronie było napisane, nie szukaj jej. Ona znajdzie ciebie, kropka. A niżej twój podpis. Rafał zamarł. To niemożliwe. Miałem identyczny cytat w swoim notatniku. I podpisałem go. Może to ten sam, powiedziała, kładąc go obok jego szkicownika. To był ten sam notes. Ten sam. Rafał patrzył to na nią, to na stary zeszyt, jakby rzeczywistość przestała być logiczna. Natalia zbliżyła się i dotknęła jego dłoni. Nie wiem, kim dla siebie jesteśmy, powiedziała szeptem. Ale wiem, że nie śnimy o sobie bez powodu. Dwa dni po Wigilii Rafał wciąż nie wiedział, czy to wszystko wydarzyło się naprawdę, czy tylko oszalał. Natalia spędziła u niego tamten wieczór, jako część czegoś, co oboje próbowali zrozumieć. Rozmawiali do późna, przeglądali stare szkice, porównywali sny. Ona opowiadała o swoich, o lesie, który oboje widzieli, o czerwonej wstążce, którą nosił na szyi jako dziecko, choć nigdy jej o tym nie mówił. Rano wyszła. Powiedziała, że musi coś sprawdzić. Obiecała wrócić. Rafał pojechał do Izy. Wiesz, że nie jestem typem, który wierzy w duchy, zaczął. Ale to, to przekracza logikę. Iza nalała mu kawy i usiadła naprzeciwko. Słuchała uważnie, nie przerywając. Gdy skończył, przez chwilę milczała. Brzmi jak klasyczna synchroniczność, powiedziała w końcu. Jak C O? Zjawisko opisywane przez Junga. Dwa pozornie niezwiązane wydarzenia, które jednak mają głęboki sens, tylko nie da się ich wytłumaczyć przyczynowo. Jakby coś, los, wszechświat, Bóg, cokolwiek próbowało was połączyć poza racjonalnym porządkiem. Rafał wpatrywał się w parującą filiżankę. Myślisz, że to możliwe? Możliwe, wzruszyła ramionami. Wiesz, są ludzie, którzy wierzą, że dusze się rozpoznają. Że spotykamy się w różnych życiach. Czasem nie od razu, czasem tylko na chwilę. Może wasze dusze już się znały.
Reinkarnacja? Albo kontrakty dusz, dodała. Niektórzy uważają, że jeszcze przed narodzinami umawiamy się, z kim spotkamy się w danym wcieleniu, by coś zrozumieć, coś naprawić, coś zakończyć. A może to tylko chemia w mózgu. I przypadek. Iza uśmiechnęła się lekko. Przypadki są przereklamowane. Zwłaszcza jeśli przychodzą w Wigilię, z dokładną twarzą, którą rysowałeś przez rok. Rafał nie odpowiedział. Czuł, że to wszystko dopiero początek. Tego wieczoru Natalia wróciła. Miała ze sobą starą fotografię. Była na niej dziewczynka w sukience z lat osiemdziesiątego. I chłopiec, może pięcioletni, z zawieszoną na szyi czerwoną wstążką. Znalazłam to w rzeczach mojej babci. To z kolonii, które organizowała. Sprawdzałam daty. Ty tam byłeś. Rafał wziął zdjęcie i zamarł. Pamiętał ten dzień. Ale zapomniał o niej. Czyli my się już znaliśmy? Na krótko. Ale chyba wystarczająco, żeby to zostało gdzieś głębiej. Patrzyli na siebie w ciszy. Może byli sobie pisani. Może to dusze się odnalazły. A może sny to wspomnienia, które przeszłość ukryła, a serce nigdy nie zapomniało. Nie odnalezieli w końcu odpowiedzi. Natalia próbowała szukać dalej, pytała rodzinę, przeglądała stare dokumenty, zdjęcia, daty i miejsca. Rafał wracał w myślach do dzieciństwa, do chwil, które mogły coś znaczyć. Ale nic nie było pewne. Żadnego konkretnego wspomnienia, żadnego zapisu, który jednoznacznie potwierdzałby, skąd się znali. Zdjęcie z kolonii mogło być dowodem, ale równie dobrze mógł to być tylko przypadek. Chociaż serce podpowiadało, że nie był. Sny nie zniknęły od razu. Jeszcze przez kilka tygodni pojawiali się w nich razem, osobno, w miejscach, których nigdy nie odwiedzili na jawie. W lesie, którego zapach znali z pamięci. Na polanie, gdzie niebo miało nienaturalnie głęboki błękit. Pewnego ranka Rafał obudził się i zorientował, że nie śnił o niej. Była obok. Naprawdę. Nadal nie wiemy, skąd się znamy, powiedziała, opierając głowę na jego ramieniu. I może nigdy się nie dowiemy, odpowiedział spokojnie. Ale może to nie ma znaczenia. Dlaczego? Bo nie wszystko trzeba rozumieć. Niektóre rzeczy po prostu się dzieją. Natalia uśmiechnęła się lekko. Cicho. Jakby potwierdzała, że to wystarczy. Nie mieli wspomnień, ale mieli przeczucie. Nie mieli dat, ale mieli to spojrzenie, które znali od lat. Nie mieli wspólnej historii jeszcze, ale wszystko, co miało nadejść, już było na swoim miejscu. Bo nie każda droga zaczyna się od początku. Niektóre zaczynają się od snu.